O, no dobra, łowimy. Bierze, bierze, bierze.
Nie.
O, złowiłem. Shit, tubylec!
What the fuck?
Kurde, TNT! Szybko! Kurde, nasz statek, co za idiota! Szybko tam jest!
Co ten zrobił?
Szybko wędką go poszczujemy!
Gonię dziada!
Lepiej nie, on może mieć więcej TNT.
Ano racja.
Chodź, szybko idziemy. Czekaj, wezmę.
I co się tak głupio patrzysz, gnoju jeden?
Wezmę, może coś ocalało.
No.
Tak, o, tu, na statku.
Gdzie ty jesteś tam? I co, dopłyniemy tym statkiem jakoś do domu?
Wątpię, zaraz go coś zaleje. Spadamy stąd.
Dobra, spadamy.
Tam jest jeszcze kawałek statku, odłamków. Idziemy.
O Jezu Chryste.
Dobra, idziemy.
<laughs>
Gdzie jest?
Nie no.
No chodź już, a nie.
Nasz pierwszy wypad na ryby i kończy się wybuchem statku?
No właśnie.
Nie, no to są jakieś jaja chyba.
Okej, dobra, chodź, idziemy dalej.
Pustynia.
Ty, chyba tam coś jest.
Co to ma być?
Czy to jakieś budynki? Tak, to są budynki.
Ty stary, tam jest wioska!
Ej, może lepiej tam nie idź.
Ty!
Tam może być ich więcej.
No, ale no chyba trzeba się zemścić, co?
No tak, ale nawet miecza nie mamy.
No przecież trzeba im...
Przecież my nawet miecza nie mamy.
No może masz rację.
Chodź, o, tu jak coś, tu coś widzę.
No. Ty, jakiś kanion.
No.
Ty, wągiel tam jest wągiel.
O, widzę, widzę. Czekaj, muszę wejść na rąb trochę drewna, ja zrobię stół rzemieślniczy dla nas.
Ty, stary, tam jest opuszczona kopalnia.
Ta? Zaraz, zaraz zobaczę.
No. Ty, a co jak oni tutaj przyjdą do tej kopalni?
To nie będzie, to będzie przerąbane.
Ale wygląda chyba na opuszczoną, to chyba nie przyjdą.
Masz sikierę, idź rąb drewno, masz tutaj, sikierkę ci dałem.
Dobra, jedę na rąbać drewna.
Chodź tu. Chodź tu. Markus! Markus! Markus!
Co?
Markus, bierz tą sikierę.
Aha.
Markus! Głupku, bierz tą sikierę.
No dobra, już narąbałeś tego trochę tego drewna. Weź tą siekierę i rąb.
Tak. Dobra. Bo mnie trochę, ta moja rękawica z żelaza trochę mi się rozwaliła, ale dobra.
Dobra tam. Biorę craftinga. Idę po ten węgiel.
Kowal zrobi nową.
Ta, kowal. Dobra.
Jeżeli w ogóle wrócimy do kowala.
O, o, o. Hyc. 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 Dobra, jestem przy tym węglu już.
Spoko.
Przyda się węgiel.
Ja. Dobra.
Heh. Może tutaj zrobimy naszą pierwszą bazę wypadową.
Pokaż. No.
O, dobra, zasłabłem.
Dobra. Tylko, że wiesz, o Jezu, trochę tak dziwnie się czuję. Tylko tego się nie przywiązuj do tej bazy, bo pamiętaj, musimy wrócić do miasta.
No wiem, wiem. Taka wypadowa będzie, a nie. O, węgiel. Nie zauważyłem. O, tu jeszcze trochę.
Może trochę tutaj wysoko.
O.
Ty, tam jest zombie. Ho, ho, ho. I co, gnoju, tu nas nie dorwiesz.
Ja bym się tak nie cieszył.
Tu nas nie dorwiesz, ty. <laughs> Dobra. Daj mi kilofa.
Nie mam, tylko jeden mam. Masz tutaj, masz crafting box, zrób sobie.
Kurde, dobra, to ja... Czekaj, nazbieram trochę kobla. Dobra, to zrobię sobie z drewna.
Pozbieraj. Daj mi troszkę drewna na patyki, bo potrzebuję drewna. Dzięki. Trochę musiałem pochodni <clears throat> zrobić. Okej. No, na pierwszą noc taką małą baskę.
Ech. Głupi zombie się gdzieś wydziera.
No, ja nie słyszę. No, na szczęście. Zrobię sobie miecz
Tam jest.
kamienny i kilof. Okej. Gdzie?
Też sobie zrobię kamienny miecz.
Rzeczywiście tam na dole jest.
Moja ulubiona rzecz. Haha, prawie.
Tu jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden tu jest. Ja pójdę zobaczyć, rozejrzę się.
To się idź rozejrzyj.
Z mieczykiem. Ła, ała. Mnie kaktus zaatakował. O, no i znalazłem węgiel. Trochę węgla, nie zaszkodzi. Przyda się. Będziemy mieli na zapas tego węgla. Gdzie jest słoneczko? Słoneczko idzie w tamtą stronę, czyli tam jest zachód.
Dobra, ja muszę trochę tego wełny narąbać. Haha, narąbać.
Narąbać wełny?
Oh yeah.
Nic nie słyszałem o rąbaniu wełny, ale
Gdzie jesteście owieczki? No chodźcie do mnie, no chodźcie, chodźcie do Markusa.
jakby coś, to ja mam dwie wełny ocalałe z naszego stateczku. Dobra. Ła, o, spadłem znowu. No, co jest? Nie mogę wyjść. Okej. No i jeszcze więcej tego węgla.
Gdzie my się rozbiliśmy? Tu nigdzie nie ma zwierząt.
Nie wiem, co to za jakaś dziwna ziemia. Powybijali zwierzęta, czy co?
Dzikusy jedne.
No, rzeczywiście trochę są dzicy.
No. Podkładają TNT na obcych statkach.
No właśnie. W ogóle jak on się dostał tam na nasz pokład?
Jest krowa! Nawet dwie.
Krowa. Potrzebuję wełny, a nie skóry.
Ja. A ja głodny jestem.
A. Nie, ja na razie nie jestem. Nie chce mi się jeść. O, trzcinę cukrową znalazłem.
Kolejna krówka.
Wezmę. Przyda się. Będziemy sobie ją najwyżej uprawiać.
Kurde. Nigdzie nie ma owiec.
O, kolejny węgiel.
Jak możesz, to weź trochę wełny ze statku. Może tam coś jeszcze zostało.
Dobra.
Zanim cały statek pójdzie na dno.
To ty może tam idź, ja jestem po drugiej stronie. Tak niezbyt mam blisko.
Aha.
Węgiel wydobywam. Okej. To chyba tyle. O, jeszcze trochę węgla. To jest obfite.
Ała. Ale parkour.
Okej.
Am, am, am. Am, am, am. Yeah, najedzony już jestem na maksa. O, widzę cię.
No, ja też cię widzę.
Hej, siema.
O. Chodź, przejdziemy się jeszcze, zanim będzie noc.
Ty stary.
Co się stało?
Stary, znalazłem glinę.
O!
<laughs> Glina.
To wykop ją, a ja idę zobaczyć, czy coś tam zostało. Bo widzę, że się noc zbliża. Szybko przebiegnę się, wezmę wełnę i
O kurde. Ale tej gliny, o kurde, stary, my będziemy mogli chyba sobie nawet cały zamek zbudować, nie no, bez jaj, ale...
postaram się wrócić. O, krowę znalazłem, krowę znalazłem. Krowa, nie uciekaj. Dobra, mam skórę. Świnko. O kurde, noc się zbliża, a ja jestem dopiero przy statku.
Ała, ała, ała!
Co się stało?
Ała!
Co ci jest?
Topiłem się dla gliny.
No właśnie.
Słońce zachodzi.
Ja zbieram tutaj wełnę. Z żagla.
Idę tam do ciebie, jakby co, to się poratuję.
Nie, ja już wrócę. Idź do domku. A raczej do tej prowizorycznej
Będę walczył z potworami, broniąc naszej bazy. O tak, oh yeah. Chodźcie tutaj klipery, chodźcie tutaj zombiaki. Przerwę was na szaszłyki, marmoladę, orzechy w orzechowym kremie i lody smerfowe.
Co? Dobra, ostatni kawałek. Mam, dobra, idę. Nie, już noc.
<laughs> No, no, no chodźcie. Jak takie chojraki jesteście.
Szybko. Szybko. Trzeba tam...
Koros.
No idę, idę.
No ja myślę, bo trochę długo cię nie ma.
Już. Biegnę. Biegnę.
Oby mnie nic tutaj nie spotkało.
Ech. O, tu jesteś, dobra, chodź.
Już, szybko, szybko. Otwieraj to i zamykaj. Dobra. To w miarę bezpiecznie.
Masz wełnę?
Mam. Zrobić łóżka?
Tak, zrób, jeżeli możesz.
Daj mi drewno. Daj mi drewno. Potrzebuję 6 drewna. Dzięki.
Mam 48 gliny.
Spoko. Na pewno się przyda. Okej.
Yeah, dobra, to poczekaj. To ja sobie zrobię takie że to będzie moje łóżko.
A co to ma być? To jest okno jakieś na świat, czy co?
Które?
No tu. Za tobą.
Ups.
No właśnie.
No, taka prowizorka, okienka na świat.
Dobra.
Dobra.
To idziemy spać.
No to dobranoc.
No na razie.